dziewiętnasta godzina. Po dziewiętnastej z roboty człowiek przyszedł. Wy też tak pewnie macie. Zobaczcie, co tu się dzisiaj kąpały. Zaraz damy jeść. Mogę sobie przez szybkę popatrzeć, co tam one robią. Głodne bobki. A te co robią? A tu drugie siedzą koki. No tak mają, zaraz damy jeść i wspólnie je nakarmimy. Masakra. A u mnie to tak jest. Z wieczora, wieczorowa pora, siedzą, śpią, ale głodne są. Zaraz je nakarmimy. Chwileczkę. No, nakarmimy wspólnie. Gołąbki były zaszczepione. R P, ja młode szczepię. Wszystko jest zaszczepione, nawet kilka starych. I powiem wam, że chyba najlepsza na młode. Widzicie, nic im nie jest, głodomorki. Głodomorki, głodomorki, oprzątniemy razem. O. Ziarno mam już umieszane. Z czymś tam, nie będę zdradzał. Ach. Mam tam swoje sposoby. I tak, jeden, ja to teraz sypę tak, żeby zjadły. O, zobacz. Rano mają zjeść, ani ziarenka ma nie być. I teraz po południu, po południu, no, wieczorkiem mają wszystko zjeść. Co do ziarenka. I tak samo te, te już też czekają. Srutki. Macie. O, mieszaneczkę. Tamte wiedeńszczaki to zjedzą, wydziobią, to się jeszcze im dosypie. O, tutaj gołąbki siedzą. E, no te stare to jeszcze nie są aż ładnie się stare pierzą. Zobaczcie. Fajnie, naprawdę. O, staruchy to się pierzą. Zobaczcie, jakie piękne. O, tutaj jakie ładne. Jak się ładnie pierzą już. O, ten tutaj na tym. Dobra, idę, niech sobie jedzą, nie będę im przeszkadzał. O, tam jaka samiczka zleciała.
Buciorka. Dobra, idziemy dalej. Wszystkie gołębniki po kolei. Lajkujcie, komentujcie, piszcie, jak to u was się odbywa. U mnie widzicie, po ciemku. W niedzielę były wypuszczone. Ostatni raz. O, te też już czekają. I powiem wam, że czekają. W niedzielę były ostatni raz wypuszczone. I jeszcze bym wypuścił, no ale nie mam jak. <laughs> I chyba weekendami tylko, bo o, tu szybkę im zrobiłem. Zaraz zamkniemy szybeleczkę. Już damy im. Niech sobie jedzą. O. Tutaj też są fajne lalunie. Zaraz zobaczycie, bo one też głodne. Zobaczcie. Paśniki puste. I tak ma być teraz na jesień. O. Mają wszystko. Wszystko ma do jedzenia zlatywać. One się też pokąpały. Zobaczcie, już się pierzą. Pięknie się pierzą. Bardzo ładnie. Tamte fajne, zobaczcie. Jaśniutkie w rysunku. Rysunek idealny jeszcze jakby na piersi. To jest fajne. O, o, o. Ma na piersi trochę kilka centek. O, i wszystkie zlatują. Dwa zostały. Się jeden przeciągnął. To jest bardzo ładny gołąb. Zaraz go zobaczycie, jak zleci. Idzie samiczka. Albo samczyk. O. Gołębnik im pasuje. Tym widynom tutaj. Dobra, idziemy dalej oprzątać. Szkoda czasu, bo ja jeszcze nie jadłem obiadu. I tak się niektórzy dziwią, że ja telefonów nie odbieram. Nie wiem. Jak ja wracam gołębiom, zanim ja to wszystko pooprzątam. Tutaj to i tak wam przerwałem film, zanim to pootwierałem. O, wszystko je. No tak jest widno. No chyba dobrze, co? Mówiliście, że ciemno. No tam, mówiliście, no niektórzy mówili. Pisali, przepraszam bardzo.
Ale chyba nie jest tak aż ciemno już. Teraz tamtym damy kocwajom. Trochę można te nagrać. O, żółte ładnie się też pierzą. O, tamto jest piękne, co tam wskoczyło. O, to co wskoczyło, to jest zarąbisty gołąb. Jest tu dużo takich ładnych. Idę dalej oprzątać. Mogę sobie usiąść jak w telewizji oglądać. Dobra, idziemy teraz tym dać. O, te kocwaje sobie siedzą tu. Zamkniemy im okienko, żeby im na noc nie wiało. Zimno, powiem wam, że zimno. Zobaczcie, jak się fajnie pierzą. Zimno jak nie wiem. Zobaczcie, jak się pierzą. Fajnie, powypierzane naprawdę. Gołąbki, kapcie i wszystko. Ten jest piękny sam. Ten to jest to, to nagrywa. Nie, tego nie. Tak, to jest jeden. Fajne, mi się podobają te motylki. Ładnie się kiedyś wam nagram, może nie wiem, w sobotę. Też nie będę miał czasu. O, i te też czekają we buncie. Niebieskie. O, i tym sypiemy tutaj, trochę tu. Trochę w te gówna, jak to niektórzy mówią, w gówna sypię. A sypę, a niech jedzą. Ktoś nie ma pojęcia. O, i niech walczą o jedzenko. O to chodzi. U mnie wszystko jest, widzicie, na zdrowiu. Tak powinno być o tej porze roku. Wchodzimy, sypiemy, jedzą, zjadają wszystko. One i tak jeszcze nie. Nie ten. Jeszcze nie wszystkie. O, tamtego widynka muszę przełożyć do widynków. Żółtego mutka. Tutaj też poszczepione wszystko. O, zaś winderki. O, tamte jakie buty. O, niezłe. To to jest naprawdę. To ta uciekinierka, co uciekła mi dwa razy. Są ładne. Tutaj buty, idziemy do jaśniaków. Te niech jedzą.
Zjedzą wszystko, już mam wyliczone im dawać. Uch. Jeszcze jaśniakom i pocztowym. No, zobaczcie, żrą. Fajnie tu widać. Te szyby pomyte. To można popatrzeć sobie. Ten paśnik niech się tu wszystko musi walczyć. A co nie walczy, to, to znaczy, że coś jest nie teges. Że już coś jest nie teges. Coś się dzieje. Tak samo jak tutaj, nie? O, zobaczcie, po jednej, po drugiej gołębniki. Tutaj też widzicie, już prawie zjadły. Idziemy zobaczyć, czy wiedeńszczaki. Ale zimno. U was też pewnie jest tak zimno, jak u mnie. Jak zresztą jak wszędzie. O, wiedeńszczaki już ogarnęły. Te ogarniają. No i tyle. Mieszaneczka. Jeszcze można ciutkę wiedeńskim sypnąć. Wiedeńskie są najbardziej karmione. O. Ładnie się pierzą. Jeszcze troszkę wszystko. Po trochu sypę, widzicie. Wszystko ma być zjedzone. Taka jest zasada. Ach. Codziennie jedzą je gdzieś tak. Teraz to z siedem kilo, nie wiem. Dziennie, nie? O, zobaczcie te jak stoją, jak czekają. Pocztuchy też. Najpierw pocztowym damy. Macie. O, puściutkie. Karmi. Troszkę. Wszystko musi być zjedzone. Nie ma, że woli. Żebyście mi nie pisali, że głodzone czasami, bo te gołębie są bardzo zadbane. O, zobaczcie, jak po półeczkach skacze. Pyk, pyk, pyk i pyk. Skrzydełko ładnie mu odrasta, też go zaszczepiłem. Te pocztuchy też wszystkie zaszczepione. Zobaczcie, jaki samczyk. Ten. O, i moje pocztuchy dziubią i aż gra. A te już wściekliznę dostają. Wszystko ma grać. Nie ma być jakiś zgęziały. Wszystko ma grać. Poczekajcie chwilkę. O, nasypę.
O, bo ja z nimi tu siedzę i czekam, aż zjedzą. Później jeszcze trochę dosypuję. I tyle, nie? O, zobaczcie, jak, jak czekają. Wszystko czeka. Niektórzy raz dziennie karmią, też jest dobrze, bardzo dobrze raz dziennie karmić. Ja karmię dwa razy na dzień. Gdzieś ze trzy, trzy kilo z groszem. Na wieczór i rano też ze trzy kilo z groszem. Jakoś tak mi teraz jedzą, nie? O, wszystko jest. Czekajcie, słyszycie? Lajkujcie, subskrybujcie, słyszycie? Jak, jak grechocze? I tak ma grechotać. To jest oznaka zdrowia. Zobaczcie, wszystko. Nic nie śpi. One się trzepią, bo się cieszą. O, one by sobie polatały, no ale kiedy mam wypuścić? W sobotę ma być ładnie, to je może ten wypuszczę, nie? O, zobaczcie, tu ja im zamknę trochę okienko. Brakuje mi rąk w pracy. No zamknę, nie, nie całkowicie, bo nie zamykam całkowicie, tylko im przymykam. O, tak to wygląda. Ładnie są popierzone. Zobaczcie, jakie ptaszki. O, te zaszczepiłem czarne. No, ale te przydychwiła. Po młodych to nic nie widać. Szczepionkę pięćdziesiąt sztuk. pięćdziesiąt sztuk zaszczepionych. Wszystkie młode, wszyściutkie. Co do sprzedania nawet. Wszystko. Jeszcze zostało szczepionki, to kilka starych, ale jeszcze będę mykosalmowirem szczepił. Wszystkie kapciate zaszczepiłem. O, tego co został przez przypadek. Wszystkie kapciate. I te wajszwance czarne zaszczepiłem. I co ja tam jeszcze? A, no to tyle ze starych, żebym wie. No i tego pocztowego, bo to nie mój, to, to go też kujłem. Mówię, zobaczymy, bo to... O, i widzicie, wyjedzą wszystko. One tu mają z jęczmieniem.
Czyściutka, ten to piękny. O, pyk, pyk. Zobaczcie, jak on skakuje śmiesznie. Pyk i pyk. Taki cwaniak. O, i wszystko będzie zjedzone. Jutro się też rano im tak sypnę. I tak codziennie. Zobaczcie, ta co kiedyś do mnie przyleciała, jaka ładna. Ta co się spierzyła, podobno kogoś z Łęczycy to czy coś tam ktoś mi pisał, ale nie wiem, jak piszczka u mnie lata to. O! Zostało tyle. Wiedeńskie miały dosypkę. Tym zaraz też dosypę. Jeszcze. Chodźcie. O, widzicie? Jak żrą. Macie. Stopniowo, stopniowo. O, tu już też prawie zeżarły. Zobaczcie, zaraz będą puste te. Wyliczone. I tyle, no. Piszcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Do tych siedmiu tysięcy może się uda dobić w tym roku. I powiem wam, piszcie, jak to, to u was wygląda. Przypuszczam, że tak samo jak u mnie. Co tam po robocie? Każdy po robocie. Ja niby do siedemnastej robię, ale widzicie. siedemnasta, dziewiętnasta. <laughs> Wczoraj też o tej godzinie, a obiecałem wam, że kiedyś wam nagram, jak ja, jak tu światła się świecą, jak ten. No i pojadły i już nie ma nic. I paśnik zabieramy, nie? Zobaczcie, nie ma już nic. Jesteśmy wolni. O, tu jeszcze okruszki. No i tyle. Troszkę okruszków. Pojedzone, po... Ładnie się pierzą, wam powiem. I te też. Zobaczcie, o, mewek wszedł w paśnik, bo one takie małe. O, tutaj to tyle, co garstka jęczmienia. To który będzie chciał, to sobie zobaczy. O, to jest fajny gołąb. O. Jeszcze taki młody jest tutaj. Tygrysek. No i te sobie tu zjedzą. O, zobaczcie, mewek nie może wyjść. Zaraz go tu wyrzucimy.
Chodź ty mały gówniorzu. O, krótko dzioby sobie żyją. O, meweczek nie mógł wyjść. No i tyle. Oprzątnięte. Idę dalej. Zobaczymy tamte przez szybę. Czy zeżarły, czy nie zeżarły. O, zobaczcie. Tu już też czyściutko, nie ma nic. Wszystko wydziobane. I o to chodzi, takie na wpół głodne. Tak ma być. O, to ładne jest, to tam stoi z tyłu. Ładne. Pierzy łapcie. Takie na wpół głodne. I jak nie ma w gołębnikach ziarna, to ani myszy nie ma, ani nic. Bo nie mają co jeść. Bo gołębie wszystko zjedzą. O, te sobie dopijają wody. Jeszcze sobie jedzą. O. Zaraz te sobie zjedzą i, i tyle. O, i będą spały. I mogą sobie spać na noc. Narka, trzymajcie się. Trzymajcie się ciepło. Zobacz, nie, nie widać. Gwiazdy świecą, nie widać. Gołębniki pooświetlane i niech tak będzie. Trzymajcie się, dobranoc. Miłego wieczorka życzę.